Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kłania się nisko, jak zawsze kapitan Rutain. Moi drodzy, Hell Let Loose dawno nie było, prawda? Stęskniliście się, mam nadzieję, że się stęskniliście. Mam dla was coś specjalnego, w sumie, no co, Carentan, ktoś by powiedział, nic specjalnego, prawda? Według mnie najlepsza mapa w grze. No, nie czuję jak rymuję, znaczy się musi być dobrze. Moi drodzy, razem ze wspierającymi, jak to zazwyczaj, zagraliśmy sobie na serwerze PZJR. Pozdrawiamy chłopaków. Bardzo fajnie. Zaczęliśmy w ogóle rozgrywkę, tam było 13 graczy, no, w poprzedniej rundzie. Później serwer się nagle rozkręcił, jakoś tak bardzo szybko, ale było naprawdę, naprawdę sympatycznie. Przede wszystkim duża doza humoru. Powiem tak, czy się wszystkim spodoba? Nie wiem, ale było bardzo wesoło. My żeśmy mieli ubaw. <laughs> Graliśmy później jeszcze jedną rundę, z której też zobaczycie filmik. Hell Let Loose pomalutku, pomalutku powraca. Musiałem troszeczkę od tego Hell Let Loose odpocząć. Team 17 na razie przycichło. Powiedzmy sobie z tą sprawą mapy polskiej. Mam nadzieję, że przycichnie na wiele, wiele lat, chyba że zdecydują się zrobić nację polską, ale nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Moi drodzy, duża doza humoru, bo w sumie w Hell Let Loose w tej chwili to chyba najlepiej właśnie w ten sposób grać. Nie podchodzić do tego zbyt poważnie, zebrać sobie grupę fajnych kumpli i po prostu grać w grę, cieszyć się, strzelać i dyskutować na bardzo poważne tematy. Tyle wam tylko powiem. Zostańcie, rozsiądźcie się, bawcie się dobrze. Od razu taka drobna doza humoru dla, powiedzmy sobie, dorosłych mężczyzn i kobiet. Było wesoło, tyle wam powiem. Było naprawdę, naprawdę wesoło. Oczywiście troszeczkę przyciąłem, bo no, nie będę wam tutaj puszczał odcinka 30-parominutowego. No, powiedzcie mi w sekcji komentarzy, czy byście chcieli takie pełne, długie odcinki, czy byście właśnie takie woleli troszeczkę z tymi najlepszymi momentami, co jeszcze by was interesowało. I w ogóle powiedzcie mi, jak wam się gra w Hell Let Loose ostatnimi czasy. Tak od siebie. Po prostu. Walcie, walcie śmiało, tylko tak postarajcie się bez dużej dozy przekleństw, żeby ten po prostu komentarze nie znikały, nie? Bo to czasem ja po prostu nawet nie zdążę kliknąć na komentarz, żeby go przeczytać i już go Nie ma i ja tego absolutnie nie robię. To platforma, więc słuchajcie, bawcie się dobrze, Carentan w fajnym towarzystwie, oczywiście ze mną w roli głównej. Oj, było wesoło, naprawdę było wesoło. Taka fajna, fajne dwie godzinki ponad, kurczę, grania w Hell Let Loose, ale po tak długim czasie przerwy i też w tak fajnym towarzystwie. Tutaj pozdrawiam swoich wspierających, naprawdę można było się pośmiać. No i czekamy na update 18. Oczywiście, jak tylko się pojawi, to odcinek Flash News Hell Let Loose, przypominam o tej serii, również wpadnie na kanał. Miłego seansu, czołem! <laughs> Jak on łypał oczami na mnie brzydko i złowrogo.
Co to
O, o, teraz to w ogóle ty!
Moment słyszałem, że się chłopacy modli.
<laughs> Widziałeś to, Franek?
<laughs> Jak zerka.
Jak zerka, ty!
Widziałem, widziałem.
Niemiecki, germański najeźdźca oprawca.
Jaki paskudnik. Jaki skupiony prowadzi pojazd normalnie.
Kurwa. Chyba że mnie nie słyszycie znowu przez internet. <laughs>
Pierwsza odsie w lewo.
On tam wiadoli, tam z tyłu?
Dobra, wiem, ale już czekaj, bo tam serce biorę.
Jest przy się i wysie, ale...
Stój. Prrr. Wiśta.
Szalona.
Postawi gdzie łopika jakiego to. Bo tam już są.
Tam już biją, tam są promile.
Tam już są Jankiesy.
Nie chcę jakiegoś rozniegu.
Ojej, a po co?
<laughs> Na wiwat, <laughs> że idziemy.
Ura! I zaraz przyjdzie może.
Nie ta frakcja, kierowniku. O kurwa, drugi jeszcze dostał.
A przyjedzie czołg, cholera, i nie będzie komu strzelać. Tam jego plecak, ale chyba nie ma hitboxa na tym plecaku.
Dajesz. Dajesz tutaj, dobrze ci idzie. Patrzę na ciebie z góry i dobrze ci idzie.
<laughs>
<laughs> Wysyłam wsparcie.
Ale dziad.
Dobrze idzie.
O, ojej, jestem dalej, kurde, patrzy gliczyk.
A to takiego mema widziałem z żołnierzami gdzieś tam na wschodzie,
No, ja tak, jak przyciskam spust.
że poprosili o wsparcie.
<laughs> Jaki dziad.
I przylatuje samolot z takim banerem, że dobrze wam idzie.
Tak.
<laughs> Tak trzymajcie.
Jest na rogu budynku, myślałem, że go zdjąłem, ale...
O! <laughs> No co ty?
To masz za te swoje patrzanie z góry, ty.
Była.
Ty, Mungo, słuchaj, suplaje tutaj rzucili, weź wybuduj garnizon, bo normalnie wstyd.
Ja słyszałem, że tam dobre kebaby kręcą. Biegnę.
A wezmę i wybuduję. Czekaj, gdzie oni te tutaj?
Tu rzucili gdzieś, undzie uń.
A obok zaraz. A to tutaj klasycznie nie będę się bawił jakimś wymyślaniem, postawię tam, gdzie wszyscy zawsze stawiają.
No, a w ogóle... Oj, masz, bomby zostały rzucone, jak zawsze mnie.
Tak, i jak zwykle wtedy, kiedy postawiłem <laughs> garnizon. <laughs> Kurwa.
Kurde,
Nie.
To wszystko przez te nowe hełmy stawiają mniejszy opór w pierwszej fazie lotu.
To normalnie członek przez CH.
<laughs>
No i gdzie jest ten kolega? Amerykański.
Dobra, bo ja się faktycznie puściłem gdzieś daleko.
O! Ale takie informacje?
No, każda się...
<laughs>
No i co?
Nie no, wiesz.
No tak, kurde, dowód w sprawie rozwodowej normalny taki, kurde, można.
Jest tutaj bez szczegółów.
Dobra, panowie, wracam do was.
Lewej ręki z prawą.
<laughs>
Sprawa rozwodowa.
Jest na mnie, na moim ciele.
Tak, widzę.
Jeden. Możecie zaznaczyć.
Najpierw się puścił, potem jest na moim ciele, ja nie wiem.
Tylko wiesz,
Kapitan jest no, wcelowany.
muszę serię, wiesz, tego, bo mam ten, wiesz,
Dostał, słyszałem. Chyba zginął.
jednostrzałowy, seryjny karabin. To wiesz to.
Najlepsze.
Seryjnie strzela pojedynczymi.
Rzeczywiście, nie znałem swego męstwa. Drasłem go w pośladki.
Między pośladki.
Hello.
Przecież gdyby tak nie było, to by tyle nie kosztowała, nie?
<laughs>
Ja nawet nie wiem, ile ona kosztuje teraz. Ja myślałem, że oni ją cały czas za darmo rozdają.
Za dużo. 200. 200 teraz kosztuje.
200 zł?
Spokojnie.
No.
No ale jeszcze ta mapa ładnie wygląda.
Bo jeszcze ją robili ci tamci, nie? Ci tam.
Tak, jest za 229 zł. Dokładnie.
Pójdę z czołgiem do szturmu.
No to jakby tyle nie kosztowała, to by nie była gra.
My możemy tam na te czerwone pole wejść?
Tak. Ale tam biją. Tam biją dosłownie Niemca po kasku.
Głaszczą tego
No, no.
Na jakim tam serwerze ciśniecie?
Polski jakiś tam numer 3.
O Boże, zabiłem człowieka.
Ale ładnie, widziałem. Pięknie, dobra robota.
Bramka numer 3.
Jeszcze jeden tam jest.
O kurwa, jeszcze jeden. Czekaj, ja im tutaj rzucę granata. Tylko tak nie tam co chwila wychodzili. Rozumiesz?
O, są przede mną.
Papy. Chodź pan, panie papy.
Wchodzę i mam broń do CQB. Wchodzę, robię wejście, robię wejście. Zdjąłem wrogi ten. Dobra, kroję.
O, oglądałem trailer do Battlefielda, to wiem, jak to się robi, nie?
Kroję, kroję lewo, lewo. Kurde, i dostałem. <laughs> O ty dziadu, na plecach tam aż była, ale go wypatrzyło moje pskie oko. <laughs>
<laughs>
Nie było szkolenia CQB, widzę. Nie umiemy kroić, nie umiemy.
Nie oglądaliśmy trailera do Battlefielda, to nie wiemy, nie?
Trailera do Battlefielda nie obejrzeli chłopaki.
Bożeż kurna, przyszedł dziadyga.
I co, i zabił cię?
Nie, nie, zabiłem go, ale przyszedł po naszego pika.
Bezczelny.
To jeden na tyłach macie. Znaczy na tyłach wroga.
Nie no, dwa mamy. Dwa mamy na tyłach.
O cholera jasna, zacięcie!
Trzy. Trzy mamy na tył.
Na który idzie? A dobra, już widzę.
Jesteśmy wszędzie, jesteśmy oddział specjalnej troski.
<laughs>
Dobra, chłopaki, ja uciekam.
Ładnie ten.
Bawcie się dobrze. No, mega.
Trzymaj się, Franciu.
Trzymaj się, Franek.
Trzymaj się, Franuś,
Ej.
A ja.
pa.
To ja tu taki sens mu odpaliłem, a on ucieka, no.
Jest No.
Jeszcze raz włączyć.
Biją, kurwa, ty nie celuj do mnie z tej broni, synu. No i go zabili, kurde, było we mnie celować?
Ale podejście, panowie, normalnie. Czego tu nie ma?
Komando foka.
Granaty, dymy, wszystko jest.
Przy mojej masie to nie Seal Team 6, tylko Whale Team 6, kuźwa. Komando wielorybie, dobrze.
Gościu.
Nie wiem. Na tej mapie tutaj.
Gościu.
Ja tu tak.
Gdzie on uciekł?
No. Ja tak, on mnie tak. Tu ksiądz Robak mnie mija.
Zajęliśmy pozycję na bokach, na flance wroga. O kurde, wszedł do budynku wróg. Nie wiem, co tu się stało, ale widzę czyjąś dupę. <laughs>
<laughs>
O Jezu, medyk mnie podniesie, niemożebne.
Ojej, dostałem między oczy.
Jeszcze drugi.
Ale medyka, co mnie uratował, to już nie uratował.
Dobra.
Był, bo oni tam z tej dziury we płocie wychodzą.
Wiem.
Stąd Jankesy wyszli.
Jednego mam. O cholera.
O kurwa, w bramie był jeszcze jeden.
Jeszcze tam wyłom taki w murze jest z lewej strony przy drodze, kurczę belaj. Tam oni są, undziu.
Garnizon na tyłach nam się świeci. Kurde, dropa zrobili, nie wiem jak to się nazywa.
Nie wiem, jak się rzeczy w tej grze nazywają.
Nie.
Ale tu i to mam, jednego, drugiego, normalnie, kurde welek, idealna broń do CQB.
O, a ja zginąłem znowu.
Ha, ha, ha!
Ależ mnie ściągnął.
O, cholera jasna, no to kurde kamper pierdzielony musiał tam siedzieć.
A po ilu kostkach ty się uśmiechniesz?
Ach, to kusie, kutas jeden.
Burza.
What the hell?
Saszela wysadzili chyba.
Co?
Czekaj, piszę
<laughs>
To mnie wysadzili.
do Dukana.
O, ale kogoś tutaj na kawałeczki.
Ja nawet mam podejrzenia kogo. O, Pantera przyjechała. Rychło w czas.
Cholera jasna, zacięcie, znaczy się magazynek się skończył. A tu mam Jankesa za rogiem.
Gdzie za rogiem?
Tobie pewnie siedzi.
No nie mogę przeskoczyć, cholera jasna, no.
Bezczelność.
Uważaj, prawy, prawy.
Prawej, lewej, lewej.
Prawie do lewego.
Ty, no nieśmiertelny. Zgiń!
To jest rozkaz.
Chyba już nie żyje.
Dobra, zdobyliśmy punkt.
Giń!
Jest.
O, a ja do tego strzeliłem, a ten kurde wyszedł następny. To pewnie jego brat bliźniak, bieliźniak.
W tej samej linie pewnie chodzą jeszcze.
No, bardzo możliwe, rozumiesz, no, wymieniają się. Masz teraz ty pokrus.
<laughs>
<laughs>
Dostałem przykładanie jest i...
Dobra, panowie, idę następny.
No nie no, klasyka, nie?
No.
Ja dzwonię, ty mówisz, nie?
Na której stronie masz bieliznę? Na prawej. U mnie siewiece.
<laughs>
U mnie krusy. <laughs>
Środek pola to na pewno musi być bezpieczny, on się zna. Ja go widziałem.
Są, widziałem przede mną.
On biegnie i robi rozpoznanie bojem.
A kurwa, widzisz? E? Mądry żołnierz. Dobra, tu jeszcze wam znacznik wam pierdzielny,
A co ja?
Ja też biegnę, rozpoznaję bojem w naszą prawą flankę.
żebyście wiedzieli, co robić.
Co ja? 4.
No bo kto normalny chce grać Jankesami, nie?
No chyba będę musiał niestety przeciwko wami teraz.
Gonię gościa, który ma ksywę Mega Karaczan, on się na pewno zna. Nie celuj do mnie, synu.
Zobaczymy i jak jest.
Ale brzydko go postrzeliłem chyba w pindusia.
Ojej.
Jak powiedzieć, że masz zarąbistą kartę graficzną bez mówienia, że masz zarąbistą kartę graficzną?
Coś jest.
Widziałem, jak odstawał, to strzeliłem.
<laughs>
Jezu, ja chyba tam nie dobiegnę. Wolniej mi tam zajmować ten punkt, bo nie dobiegnę.
No to pewnie to samo sformułowanie, co i teraz Amerykanie mają. Jezu, ja chyba tam nie dobiegnę. O, w końcu mogłem zabić jakiś pojazd i koniec rundy.
O. Dobra, kto tu ma wysoki level? Benny Quattro.
O, dla Benego dawaj boosta.
Proszę.
Normalnie na strydach będzie.
Co wy tu rozdajecie?
Fritze Polo.
Gwiazdeczki takie za wspaniałe osiągnięcia na polu walki i za bycie najlepszym kamperem.
Także. Tylko żeby ci od tych gwiazdek nie odbiło, bo oficfelem zostaniesz.
No. I będziesz nosił naszą bieliznę. <laughs> Czołem, żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie w tej strony. <laughs> Z tej strony dwa balony. Czołem, żołnierzyki. Kurde, chyba kaby jeszcze muszę tam.